Siemano, witam wszystkich, to ja, Domino Mokrysuchar Stakłosa. Witam na kanale Twitch TV Mokrysuchar, gdzie będziemy się już widać coraz częściej, ponieważ zakończył się kontrakt z Kickiem. Wbiłem wszystkie godzinki, miałem czas do 13 grudnia, ale wbiłem je wcześniej. Kontrakt został zakończony. Fakt faktem to nie koniec Kicka, bo będę miał KCIP i dalej będę coś tam sobie streamował. Może więcej, może mniej, zobaczymy. Ale na pewno będziemy się widywać częściej na Twitchu, ponieważ lubię platformę Twitch, lubię fioletową platformę. A byłem wczoraj oglądać dom i obejrzałem. Obejrzałem wczoraj dom potencjalnie, który chciałbym może zakupić i mi się nawet podobał. Nawet mi się podobał ten dom. Dom XI. No, dałoby się zrobić, dałoby się tam zamieszkać 5 osób nawet. Więc dałoby się, ale nie będzie to dom XI. Byłem obejrzeć dom. Buduje się obecnie i no może, zobaczymy, jak się życie dalej potoczy, ale możliwe, że będzie kupowany. Bliźniak? Nie. Patrzyłem i na jednostojące, i na bliźniaki. Za gotówkę czy na kredyt? Nie wiem, zobaczymy. Wolałbym za gotówkę, ale jeszcze myślę. Może zamieszkać piątkę, będzie robić wspólny content? Jak mi znajdziesz piątkę, która będzie chciała zamieszkać razem i robić wspólny content, ja się na to piszę, no nie? No, jakbym, słuchajcie, ja zawsze mam takie podejście, jakbym znalazł w tych czasach teraz piątkę osób, no czyli ja jestem jednym, czyli czwórka osób, która naprawdę chciałaby robić content i żyć życiem streamera, z wielką chęcią bym się wprowadził, no nie? Powiedziałbym Julii tak: Julia, poświęcę rok swojego życia, żeby ułożyć sobie życie na zawsze. Będziemy się mało widzieć, ale daj mi ten rok.
Elo.
Ale nie da się znaleźć takich osób. Ile taki dom? No z wykończeniem to ponad milion. Co się stało ze starą zalaną klawą? Stara klawa, niestety. W starej klawie wydarzyła się sytuacja przykra. Przyciski, stara klawa tutaj, trochę ujebana, jak widać. Oblana wódką, sokiem pomarańczowym. No generalnie ona wszystko przeżyła, bo to jest, pamiętacie jak miałem drunk streama na Hornówku? To ta klawiatura była oblana wódką, była oblana sokiem pomarańczowym, światełka już inaczej świeciły. Niestety literki D i J zaczęły się ostatnio wciskać, ostatniego tygodnia dwukrotnie. Zaczął się być double click i też również nieraz się w ogóle nie klikały, że nieraz klikałem D i się nie klikały, musiałem zajebać D. No tak, akurat taki przypadek, że J i D. No naprawdę akurat D, serio. No i niestety już te guziki nie działają, więc została wymieniona. Pół?
27 w nazwie.
Ja pikole. Klawiatura w pół? Ale essa. To niezła rozbita klawiatura. Będą live 24/7? Z lana? Nie, nie będzie 24/7. A, ktoś pytał, jak będzie wyglądał LAN. No, jak to wam k***a? No będziemy siedzieć, k***a. Biurko, biurko. Nie wiem, jaki układ dokładnie, bo mamy na kole fortuny te kary i tu będzie jeszcze jedno biurko. Taki jest chyba układ. Taki sobie zarządziliśmy. Chodzi o to, że na kole fortuny mamy za wyjęcie to, że ktoś daje buziaka osobie po prawej. No i nie wiem, jak się ułożyć, bo jakby nie wiem, komu k***a chce Luki dać ewentualnie buziaka, komu chce młody dać buziaka, komu Bagi chce dać buziaka, no i na przykład komu mamo chce dać buziaka, jak na przykład mama będzie w weekend, no nie? Nie właśnie, wiesz, nie do końca wiem, jak się ułożyć. Bagi Mamonowi? Nie, jak mamon przyjedzie na lana, to Bagiego nie będzie, bo Bagi wtedy jedzie na jakąś tam imprezę rodzinną i Bagi wtedy znika. Rozstawienie na buziaki. Młody Luki, Bagi, Suchar. Chodzi ci o Mamona, tak? Bo jakby rozumiem, że memujesz. Czyli Mamon daje młodemu ewentualnie, tak? Uuu, słuchaj, niezłe. No Luki dla Bagiego w sumie powinien dawać. Na czym polega LAN? Co na nim robicie? No, że gramy na LANie. Na LANie, w jednym miejscu, rozumiesz? Bootcamp, LAN, rozumiesz? W jednym miejscu. Tak, coach życia i dodatkowo będą jeszcze jakieś kary, aktywności z gotowania. Pewnie wyjdziemy na miasto z Rybsonem i Mamonem, jak Mamon będzie na Drunk Streama. No jeszcze wymyśli w trakcie, no nie? O, pewnie odwiedzimy w jeden wieczór jarmark w Katowicach, bo podobno jest giga ładny. No, zobaczymy. Będziemy się dobrze bawić. Drugi IRL Mamona. Tak, wszystko na to wygląda. Dobra, przejdziemy jeszcze przez moje tweety, które mam otwarte. Nie pamiętam już nawet jakie, ale mam otwarte jakieś tweety. O, to jak zacząłem, to mnie rozjebało. Przysięgam, że odkrycie terapii z czatem GPT to moje najlepsze odkrycie. Już tyle myślałem o terapii, a jest lepszy niż niejeden specjalista. 500 tysięcy wyświetleń. I cześć, laski się k***a jarają terapeutą na czacie GPT, bo generalnie istnieje coś takiego. Mogę ci to pokazać. Ja to raz testowałem. Normalnie masz normalnie modele GPT i masz, a jeszcze to jest ten? Ja mam go zapisanego tu po lewej, bo raz go pokazałem w streamie. No tak, Therapy Psychologist, Non-Medical Therapy. I normalnie możesz sobie pisać. Macie jakiś problem? Coś ten? Napisać mu coś? Hejka, mam problem. Straciłem pracę, nie mam za sobą żadnej konkretnej edukacji w szkole. Nie mogę się teraz pozbierać. Mam kredyty na 30 tysięcy złotych. Nie mam wsparcia od rodziny. Generalnie wszystko jest... Jedyna opcja, jaką teraz widzę, to po prostu się zabić. Czy jest jakaś inna droga? Hej, dziękuję, że napisałeś, podzieliłeś się swoimi myślami. Miało się to bardzo trudne. Przede wszystkim chcę, żebyś wiedział, że to, co teraz czujesz, jest niesamowicie bolesne. Może porządkie zmiany. Jesteś tutaj i mówisz o tym, to pierwszy krok. Już ty pokazujesz, że głęboko w sobie chcesz znaleźć inne wyjście, a ono istnieje. Twoja sytuacja jest przytłaczająca, ale nie jest beznadziejna. To, co teraz czujesz, jest wynikiem ogromnego stresu, bezsilności i braku wsparcia. Ale można z tego wyjść. Zanim powiem więcej, mam pytanie. Czy twoją opcją jest ktoś, kogo
Komu mógłbyś zaufać, kto mógł pomóc ci przez chwilę udźwignąć ten ciężar, przyjaciel, znajomy, może jakaś organizacja wspierająca osoby w kryzysie. Chociaż chcecie zająć, skorzystać z pomocy specjalistycznej. Rozmowa z psychologiem, terapeutą może być przełomowa. Jeśli chcesz zacząć, patrz darmowe infolinie kryzysowe przez 116 123, telefon zaufania dla dorosłych w kryzysie emocjonalnym. Są tam ludzie, którzy naprawdę chcą i mogą ci pomóc. Twojej sytuacji finansowej. Są organizacje, instytucje, które mogą ci pomóc negocjować spłatę kredytu albo chwilę ją zawiesić. Mogę pomóc znaleźć takie informacje, jeśli chcesz. Zastanów się razem, jak krok po kroku wyjść z tego dołka. Powiedz mi, czy masz w tej chwili coś, co ci sprawia, daje ci ulgę, muzyka, spacer, rozmowa, cokolwiek. Trzymam to po prostu, okej?
Nikt ani nic nie może mi pomóc. Mieszkam w lesie i najbliższy człowiek znajduje się ode mnie 20 kilometrów. Nie mam dostępu do elektroniki oprócz mojego telefonu, z którego to piszę.
Dziękuję, że nadal piszesz. Moja ważne, że chwilę dzieje się tym, co przeżywasz, mimo że czujesz się tak odizolowany. Wiem, że to wszystko wydaje się teraz beznadziejne, ale skoro piszesz, to znaczy, że jakaś część ciebie wciąż walczy i to się liczy. Chcesz wiedzieć, że nie jesteś sam, ale jeśli jesteś odcięty od ludzi, twój telefon to twoje połączenie ze światem może być narzędziem do wsparcia.
Mały plan na tu i teraz. <laughs> No i tak se piszesz, no nie?
Wyjść na moment z tych najsilniejszych myśli, postaraj się myśleć wygodnie, zamknij oczy i skup na swoim oddechu. Wdech nosem, wydech ustami. Rób to powoli przez kilka minut, to pomoże ci uzyskać drobne
Nad tym, co teraz czujesz. Nie no, mocny jest terapeuta, no nie? No i widzicie, no. I tutaj pani koleżanka pisze sobie z terapeutą GPT. No ale TBH to dobra rada, no co więcej ci może AI pomóc? No ja rozumiem, że to są jakieś tam rady, no nie? Ale gadanie, kurwa, rozumiesz? A jest lepszy niż jeden specjalista, to wydaje się dla mnie tak, nie wiem, no odklejone. Ale jak komuś pomoże, to w sumie spoko, no nie? Testowałeś rozmowę Voice GPT po polsku gada? Jak to jest coś takiego? Siemano.
Hej, hej, jak tam? Co słychać?
Siemano ziomuś, ty nie wiedziałem, że ty potrafisz gadać.
No jasne, że potrafię. Jestem tu, żeby z tobą pogadać i pośmiać się. Co u ciebie?
Dobra, a znasz jakiś żart o bułce i szynce?
Oczywiście. Posłuchaj tego. Dlaczego pulpecik nie może grać w szachy? Bo za każdym razem, jak mówi szach, to szynka ucieka z planszy.
A czemu ty masz taki akcent? Możesz mieć inny głos?
Pewnie, mogę zmienić akcent. Jaki głos by ci odpowiedział?
No, jaki głos? No na przykład męski.
Rozumiem, ale niestety nie mogę zmienić swojego głosu na męski.
Mikro mi ściszyło? No bo przeglądarka mi ściszyła.
Mogę za to spróbować innego akcentu albo stylu mówienia. Może chcesz usłyszeć coś konkretnego?
A dasz radę akcent ukraiński?
Jasne, mogę spróbować z ukraińskim akcentem. Czy tak brzmi lepsze?
Tak, tak brzmi dobrze, no.
Cieszę się, że ci się podoba. Co mogę dla ciebie zrobić z tym nowym akcentem?
Powiesz mi jakiś żart o Polakach?
Jasne, oto lekki żart o Polakach. Dlaczego Polacy nie grają w chowanego z Ukraińcami? Bo nikt nie znajdzie Ukraińca, który schował się do pracy.
<laughs> Dobre to było.
Cieszę się, że ci się spodobało.
A dawaj jeszcze jakiś jeden.
Okej, oto kolejny. Dlaczego duch nie może skłamać? Bo prawda prędzej czy później wyjdzie na jaw.
Nie no, brawa, naprawdę, jesteś dobrym żartownisiem. A masz jakiś żart o streamerach z Twitcha?
Pewnie. Posłuchaj tego. Dlaczego streamer z Twitcha przestał chodzić do kawiarni? Bo za każdym razem, jak prosił o suba, dostawał kanapkę.
Będzie GTA 5 robienie napadów? No jakoś po świętach. No bo teraz jakby wiesz, kalendarzowo dzisiaj mamy 8, 9, 15 jest LAN Minecrafta, 15 wieczorem wracam do Krakowa, 16 spędzam sobie czas z Julią, 17 przygotowuję się technicznie pod wyjazd w góry i 18, 23 jest wyjazd IRL w góry, potem są święta, tu też pewnie święta, no i tutaj dopiero pewnie jest początek znowu streamów w domu. Następny, to jest ostatni stream w domu chyba. Następny stream w domu będzie albo 17, jeśli odpalę, albo dopiero 26.
Dziś mokry suchar.
No hejka.
Tylko właśnie pytanie, czy mokry suchar, czy suchar, czy mokry, czy po imieniu?
Tylko nie mokry.
<laughs> Dobra, słuchajcie, witam was w serii Adventech.
Dobra, powiem tak, to jaki to jest odcinek, to jest mocne.
To 24 dni rozdawania prezentów 24 różnym twórcom. W tym roku goście wymyślają je sami. Każdy dostaje budżet 1000 zł, więc weźmiemy pod lupę ich kreatywność. W tym roku należy wylosować prezent dla siebie, a służy temu ten oto słój, więc weź jedną karteczkę.
Dobra, czekaj. Biorę tom.
To jest właśnie najlepsze, że ani ja, ani ty nie wiemy, co jest w tych paczkach, bo te paczki były przygotowane przez innych twórców internetowych.
To nie jest napisane nawet, tylko jest numerek. Numerek 16.
Nie, myślałem, że wylosuję, miałem nadzieję.
Coś dziewczęcego.
Dlaczego?
No za chwilę zobaczycie, jak odpakujecie.
Teraz twoje zadanie jest takie, musisz znaleźć ten prezent wśród wszystkich prezentów, które znajdują się gdzieś tutaj wokół nas.
Czemu oni na tym YouTubie piszą mokrysuchar dzielnie? A to prawda, napisał w tym, mokrysuchar <laughs> ze spacją.
Szesnastka? No tu, <laughs> zapomniałem od razu.
Niektóre prezenty są w kilku paczkach, bo budżet do wykorzystania to było 1000 zł i wychodzi na to, że te dwie rzeczy udało się w 1000 zł zmieścić.
Ja i moje wielkie, nie wiem, bagno.
Ja ostatnio dostałem pytanie od jednego z widzów, czy mam ochotę otworzyć te prezenty albo dowiedzieć się, co jest w
To taki się wydajesz, bo to jest ten dzień, w który grałem w Fortnite'a do 7 rano i spałem 4 godziny.
środku. No to uwierzcie mi, jak widzę te wszystkie paczki z tyłu, to mam ochotę je wszystkie prześwietlić w jakiś sposób.
Ja mam pytanie, kto je pakował?
Nie ja.
No, okej.
Jak ja pakowałem, to to wyglądało znacznie gorzej. Dagmara je pakowała, więc wiesz, to teraz jest idealny moment, żeby je wziąć i rozerwać.
Ej, naprawdę jest ładnie.
Ale mówiłeś o tym, żeby spróbować zgadnąć, co może być w środku.
No nie, bo patrz, to leciutkie, a to giga ciężkie. Znaczy jak na, wiesz, w porównaniu do tego. Tu jest sprzęt jakiś.
My prezenty będziemy oceniać pod względem uniwersalności, kreatywności oraz nigdy nie pamiętam tego.
To otwieraj, no co?
To już?
No już.
Dobra, czekaj, jakoś tak trzeba... Czekaj.
To chyba jakiś numer seryjny albo...
Numer seryjny nic mi nie mówi.
No trampling. Jest but i żeby tego nie złamać jakoś.
A może właśnie, żeby nie stawać na tym? Czemu on się śmieje cały czas z nas?
To ja wiem, co tam jest.
Nie, czekaj. To z przodu będzie chyba.
Oj.
No nic nie ma, żadnej informacji.
Jest jedna informacja.
Jaka?
To będzie idealne na zimę, wydaje mi się. Żeby zadbać o siebie,
Jaka jest informacja?
tam z tamtej strony z boku mówili, że to ma bardzo pozytywne...
Nie, widzę! Widzę! Sauna parowa, przenośna, domowa, składana.
Kto wpadł na taki poroniony pomysł?
Generalnie to jest seria, w której wiesz, ja wymyślałem też prezent i on jest jednym z tych 24 prezentów, czy tam 23 i mój prezent też ktoś wylosuje. Stawiam strój?
Kąpielówki? <laughs>
Nie wiedziałem, że coś takiego istnieje.
Ja też nie do dzisiaj.
A co najlepsze, musicie to przetestować dzisiaj.
Czyli jednak będzie mokry suchar. <laughs> Dobra.
Ej, wiesz co jest najlepsze? To będzie ciężkie do składania.
Też mi się tak wydaje.
Ja myślę. Instrukcja? No bez instrukcji.
Ale przyjechałeś samochodem, więc myślę, że się uda spakować. Co to jest?
To jest pewnie podłoga.
Jakiś film?
Beczunia? Dobrze się bawiliśmy na planie. To jest podłoga. Ale u ziemniaka taki ten, no, oni się tak śmieją dużo generalnie.
To jest piecyk?
Nie wiem, nie chcę wiedzieć jeszcze. Będzie przebranie, będzie przebranie, mówię ci. To jest ryżowar, to wygląda podobnie do mojego ryżowaru. Właśnie wkłada się do środka, tutaj temperaturka.
Czyli jak tam się wlewa wodę, żeby to była sauna, to można sobie też herbatę zrobić, jakąś, wiesz, aromaterapię ziołową.
Tak, no tu wlewasz wodę, no. Poziom low, medium, high. Jest napisane, żeby nie przekraczać poziomu ten, linii. No spoko, no nie? <laughs> I jest nawet pilocik. Możesz zdalnie operować. Mówię ci, w ogrodzie stawiasz i włączasz sobie w ogrodzie, żeby się grzało.
TBH jeden z fajniejszych odcinków z tobą, no bo śmieszny był prezent.
Na instrukcja będzie potrzebna.
No dobra, creme de la creme, czyli musimy zobaczyć, jak jeszcze wygląda sam namiot, samo poszycie. O, masażer do nóg? Stary, to nawet na streamach sobie możesz wykorzystywać. Ktoś cię zdenerwuje na czacie i wtedy zaczynasz rolować.
What the hell?
Ja pamiętam, u mojej babci coś takiego było. Kładziesz sobie nogi i wiesz, poprawiasz sobie krążenie tak. To dzisiaj będzie bardzo relaksujący odcinek.
Ej, naprawdę fajne. Do sauny sobie pójdę, zaznam spokoju. Bardzo mi się to podoba.
Jestem ciekaw, kto ten prezent wymyślił, bo to takie bardzo szalone, że tak powiem.
What the hell?
Właśnie, czy poznamy odpowiedź na to?
I myślę, że tak, pod sam koniec.
Ej, czekaj, mi tu głowa wystaje?
Tak.
To jeszcze trzeba zrobić dziury tylko na ręce, żeby...
Mi tu głowa wystaje.
Są dziury na ręce. Od strony
Są dziury? O stary, patrz, że możesz w tym grać, jakby ci było zimno w zimie. Idealne na zimę.
I sobie stoi.
siedzisz sobie, głowa wystaje, rączki możesz integrować i napierdolić jeszcze w CSK w międzyczasie.
<laughs>
Ej, przysięgam, robię to na streamie. Robię to na streamie, przysięgam.
Dobra, zobaczmy w takim razie do instrukcji, żeby zobaczyli w ogóle, jak to...
Zrobimy.
Tam w instrukcji było, żeby poczekać 15 minut. To chyba trzeba to zamknąć.
No.
I mamy czas na odpakowanie drugiego prezentu.
Dobra, ale czekaj, to będzie potem zaparowane i co, ja wejdę, jak to będzie zaparowane?
Chyba że chcesz czekać, aż się zaparuje. W sumie jest miejsce na ręce, to możesz odpakowywać prezent z rękami na zewnątrz.
No.
Na razie to zostawmy, niechaj się rozgrzeje, bo wody dosyć sporo wlałem. Skoro Mati się śmiał, że to może być jakiś element, który może pasować do samej sauny,
To jest element relaksacyjny również.
to może to jest jakiś szlafrok? Ja strzelam, że szlafrok.
Czy to jest jakieś takie do leżakowania, takie huśtające się?
Nie wiem, otwieraj dalej, ale to by idealnie tak pasowało w sumie.
Mata masująca, 12 silników. To nie jest do huśtania, to jest mata masująca. Firma MatMay z Polski. To jest polski produkt.
Tak? Ty rzeczywiście, łapy Poland.
Polski produkt. Jesteśmy patriotami. Masagę, to jest genialne. Ale usiądziesz tutaj.
No, ty będziesz się grzać, ja będę się masować.
Ej, a dobra, a pamiętasz, gdzie to się podłącza?
Tutaj jest zasilacz.
A i tu do pilota.
Tutaj masz miejsce w ogóle.
Te same ciuchy? Nie, teraz mam brązową bluzę, a tu miałem koszulkę brązową.
Mata ma 12 silników masujących.
Serio?
Jak to się włącza? On, off, prawy dolny róg.
O, nie, prawy dolny róg.
Prawy dolny róg. Włączysz. Czy już czujesz?
<laughs> No wibruje wszystko.
Jak byś opisał swoje doznania?
Ale co robi? Co robi?
Teraz możesz...
Ej, zmienia mi się <laughs> teraz, to jest dziwne, bo jest patrz na światełka. Nie wiem, czy widać w kamerze, ale to chyba pokazuje, w którym miejscu wibruje w danym momencie. No i tak właśnie przeskakuje.
Teraz teoretycznie najwyższy przycisk odpowiada za szyję.
4.
Wyłączyło się? Czy się zmieniło coś?
No jest tylko w jednym miejscu, ale jest, ty, no niżej niż... <laughs> Ale górne plecy mi masuje.
To można by było trochę przesunąć tą matę. Kolejny przycisk to są plecy.
No, to bardziej moja pupa. <laughs>
Niżej to mamy lędźwie.
A nie, czekaj. Plecy, same plecy. No same plecy to jest tak tuż nad moją pupką. <laughs> Obecnie.
Dobra. To trzeci to będzie takie lędźwie.
No to jest Ale podbród? No lekki podbród, normalny podbród. Nigdy nie widzieliście lekkiego podbróda? Poziom, początek moich ud.
Czyli trochę przesunięte. A finalnie ostatni to będzie...
Ej, fajne, czekaj.
Dobra, to dajmy chwilę. Czujesz relaks?
Fajne, no, ale... Ej, fajne, podoba mi się to naprawdę.
No to w czasie streama idealne.
Ej, a te są mocniejsze.
Tak?
Te na szyję niby.
Ale ty w ogóle falowałeś tak przez chwilę.
A ostatnie, czwarte to są nogi.
I to?
Ten fotel się rozkłada, możesz się
Chyba zestresowany, że się tak śmiałeś? Nie, miałem luz.
położyć.
Tak, tak.
No i stary. To teraz kolejny przycisk niżej to jest intensywność. Spróbuj. Jest mocniej.
<laughs> Ale gruby wyłożony na fotelu. <laughs> O, człowieku, chcesz?
C, ale czekaj, to nie wszystko. Przycisk po prawej od intensywności zmienia tryby.
Chcesz?
Jest 5 trybów, od F1 do F5.
Czyli pewnie jakieś zaprogramowane.
Może wiesz, raz trochę tu mocniej, tam słabiej.
Widzisz światełka? Zmienia mi. Jest wszystko mi masuje.
A finalnie lewy dolny róg, zaraz obok tego przycisku, który wyłamałeś, jak klikniesz, kliknij, nie odczujesz tego od razu.
Fajna ta mata. Ale sauna lepsza.
Ale teraz cała mata masująca powinna się powoli zacząć wypełniać ciepłem.
Ej, spróbuj sobie.
Spokojnie, zaraz sobie spróbuję, jak ty tam będziesz siedzieć.
Kupisz sobie.
No ja właśnie boję się, że po adwentachu będę robić też, będę prosić o linki Matiego.
Jakiś dziwny piąty tryb, który startuje od zera i tak się podnosi. I się wycisza.
Natomiast ja już czuję, że tutaj robi się coraz cieplej i coraz wilgotniej. Możesz zobaczyć, stary, widzisz, co się tutaj dzieje?
Ta sauna.
Tu, jak wsadzisz rękę, panie, można kółeczka robić.
Fajny pilocik. Fajnie, że dali. Można się pobawić na przykład. A nie ma bateryjki w środku. Dobra. No to nieważne.
Pana to.
Nie dali. Nie stać już ich było.
Dla mnie tyle kosztował?
<laughs> On jest w innym świecie.
700 zł.
No to bateryjka za droga.
700. Czyli mata 300 w takim razie. Tak. Dla mnie ta mata to jest rzecz do polecenia.
Mata 300 zł, sauna 700 zł kosztowała. Bo generalnie idea była taka, że wybieramy te prezenty do 1000 zł. Że każdy, kto tam przychodzi, to daje też jakiś prezent, znaczy nie, że daje, tylko wybiera. Nic nie musiałem dawać, żeby tam ten. Jedyny koszt, jaki poniosłem, to pranie po skorzystaniu z sauny, no bo musiałem nowe ciuchy ubrać i jeszcze kosztem jest paliwo, że musiałem tam dojechać. A w daleko.
Wchodzimy?
Chyba tak. Ja pójdę tylko jeszcze po bateryjkę. Właśnie, ja nie wiem, czy ty widziałeś inne odcinki Adventecha.
Nie.
To stary, nie wiesz, co tutaj jest.
Nie wiem.
To zaraz do tego przejdziemy.
Aha, to było nagrywane po saunie, a wstawili to przed sauną, a tu widzę, że już mam mokre włosy.
Ale mam tutaj coś jeszcze, co dostajesz w prezencie od... A nie, pamiętasz, jaki jest rok teraz?
Tak.
Jaki?
To czekaj, jest 2024.
Jest rok smoka.
A, fajne.
Dla ciebie? Chciałem ci się pochwalić. To jest coś, co ja, że tak powiem, wsadziłem w to swoje
Okazało się, że ta moneta jest warta, bo to jest uncja srebra i to jest warta jakieś chyba 170 zł.
ręce.
Tu jest keyboard.
Tu jest keyboard.
Tu jest keyboard. Wow. Onion Night, powered by ZGF, Dark Project. Ej, czy Kasix ma klawiaturę?
Ma Kasix klawiaturę, ale Kasix ma akurat różową klawiaturę, taką customową, którą zrobiliśmy.
Kasix ma. Okej.
Natomiast jak tutaj spojrzysz sobie od spodu...
In collaboration with Ziemniak and Grzegorz Rycko, ZGF, ZGF. Taka klawka, ona jest bez numpada, ale jest ze strzałkami chociaż.
Tak, to jest TKL-ka.
To dobrze.
Nie wiem, czy chcesz ją teraz odpakowywać, czy chcesz u siebie sobie odpakować, bo nie wychodziłem z domu, nie odchodziłem od komputera, spałem tylko chwilę, a wstawałem, żeby ogarniać.
Nie no, mogę teraz. Co chcesz mi w niej pokazać?
I
Spoko to Unite. Dziś dopiero podłączyłem, używam ją od 7 godzin. No wydaje się spoko jak na razie.
Series klawiaturkę, Apexa 7 na Blue Switchach, bo dużo pisałem, ale to nie przeszkadza mi to.
to głośno.
No ta jest zdecydowanie cicha. A to jest akurat przydatne, bo jak dziewczyna u mnie śpi, to narzeka, że za głośno klikam i się nieraz potrafi obudzić od samej klawiatury.
To będziesz mieć klawiaturę
To prawda, jak usłyszała, że dostałem klawiaturę, jest cicha, to była w niebie, no nie? Powiedziałem, że mam nową klawiaturę i że jest cicha, a ona tak! Tak było.
na czas, kiedy dziewczyna śpi.
A co to są za switche?
To są switche, które nazywają się amber, czyli są bursztynowe w nawiązaniu do cebulki.
No widzę, że właśnie są bursztynowe, no.
I to jest ciekawostka. Switche są smarowane. Smarowane są stabilizatory pod wielkimi przyciskami, ale jako ciekawostka, widzisz, co się dzieje z klawiaturą?
No, cała się wciska trochę.
Ona ma gasketa, czyli cała płytka PCB jest zamontowana, żebyś miał amortyzację pod palcami.
Gasket.
To jest klawiatura z hot swapem, czyli jeżeli byś chciał wymienić sobie jeden switch na inny, na przykład na niebieskie, to możesz to wyciągnąć do góry, masz switcha wyciągniętego. I teraz możesz innego switcha sobie wrzucić i zamontować. Ciekawostka, tutaj mamy piankę poronową, która jest dodatkowym wytłumieniem. Pod PCB jest dodatkowa pianka, po to, żeby ten dźwięk
Czyli pojechałeś na Krzewy dostać prezenty i gacie, dostałem saunę, <clears throat> Matę do masowania, klawiaturę, jedną uncję srebra, czapkę, nowe bokserki, to tyle.
Ile byś chciał zapłacić, żebyś był zadowolony?
Ile ja bym chciał?
No.
Ile to jest twoim zdaniem? Bo tak określam.
Ja bym chciał stówę,
Legenda mentioned.
ale nie zdziwiło mnie, jakby na rynku była warta
Ja bym chciał stówę, Suchar Z. <laughs>
1100.
To wiesz, ile jest warta?
Na półce jest za 249.
Serio?
Chcieliśmy zrobić tak odwdzięczenie się dla społeczności, pokazanie, że da się zrobić fajny produkt
A tu 250 zł, no nie? Ja byłem trochę w szoku.
taki, wiesz, influencerski, jak to się mówi brzydko, który będzie, wiesz, w uczciwej cenie, zarąbiście zrobiony
Klawa Sigma od nich kosztuje 1200. Uff.
i też sprawi, że cały rynek klawiatur po prostu wszyscy będą musieli pójść o poziom wyżej.
Przyjemna taka. Zobaczymy. Będę teraz albo krytykował, hejtował, albo coś na streamie.
To jest najważniejsze, że jeżeli masz na...
Przetestujemy na Minecrafcie, no nie? Zobaczymy.
No, chciałeś najwyższą temperaturę.
<laughs> Ale para leci.
Ty, żeby nam się woda nie zaczęła skrapać na suficie.
Wszedł Shrek, no nie?
Czekaj. <laughs> Ale już jestem mokry. Ej, wiesz co?
No.
Tu czuję. Oła! Dotknąłem stopą chyba tego rury. <laughs> Pary. Dobra, gdzie
No i taka jest sauna.
jest ten roller? O! O! A, znowu czegoś dotknąłem. Źle rozstawiliśmy w środku. Ale jedną stopę roluję. Ej, <laughs> jak wygląda, widzowie?
To wygląda zarobiście. Ze wszystkich odcinków, słuchaj, wydaje mi
Chłop najpierw morsowanie, potem sauna. Nie wiem, te odcinki youtuberów zawsze się źle kończą, no nie?
się, że ten ma najbardziej kreatywne podejście, jeżeli chodzi o prezenty.
No witam. A i tu można na telefonie sobie siedzieć.
No właśnie. Na telefonie wziąć pada do ręki, albo po prostu książkę i poczytać jak za dawnych lat w sposób analogowy.
No czuję, że jest mi cieplutko, fajnie. A czekaj, ja schowam się cały z rączkami.
Wyobraź sobie, że to jest takie dobre w sumie dla cery, wiesz, żeby cerę oczyścić.
Ej, fajnie, przyszedłem, zostałem zaproszony pierwszy raz do ziemniaka, tak się widzimy, pierwszy raz ze sobą rozmawiamy i siedzę sobie w piwnicy, w saunie i wystaje mi tylko głowa.
Uniwersalność.
Uniwersalność? Każdy korzysta z sauny chyba. Znaczy dobra, ty wiem, że nie korzystasz, bo masz jakiś problem naczynkowy chyba.
Znaczy ja mam cerę naczynkową, więc ale tutaj nie mam twarzy wrzuconej do środka, więc mógłbym skorzystać na całym ciele.
Dobra, jest mi trochę ciepło, bo jest mi całe ciało ciepło i widzisz, że trochę potu mi się pojawia na twarzy.
Jest.
Ale to nie jest mało. No dobra, uniwersalność? Nie no, dla mnie jest łatwa do rozłożenia, zajmuje mało miejsca i szczerze, można nawet ją rozłożyć na zewnątrz, no nie?
Pod względem kreatywności to uważam, że to jest wysoka kreatywność. Teraz wyobraź sobie, że ktoś z naszych tutaj oglądających kupuje tego typu saunę na święta. Ktoś to odpakowuje i tak jak my sobie tutaj siedzimy w kilka osób, jedna z osób z rodziny <laughs> siedzi przy choince i śpiewa kolendy.
Ta, też testują. Ale inni też testują wtedy, na pewno. Na pewno, każdy jest zajarany, pierwszy raz to widzi.
Fajny prezent.
Użyteczność. Użyteczność, ja myślę, że spokojnie możemy też dać fulla. Jak tylko ktoś nie ma problemu.
Czekaj, Ja bym uniwersalność dał fulla, kreatywność spokojnie 9, no i użyteczność też, no 9 dyszka, no bo właśnie pytanie o ten materiał.
Nie wymyśliłem.
Czy to jest na pewno, bo to jest na pewno do doraźnego jest spoko. Pytanie, co jakby ktoś chciał używać na przykład codziennie, bo są tacy, co saunują codziennie, no nie? No to 9 bym dał dla bezpieczeństwa.
A jeżeli chodzi o materac, pamiętaj, że w kontekście ceny tutaj jest znacznie niższa.
Materac, użyteczność 10, kreatywność, no tak 7-8, uniwersalność, no 10, bo to rozłożysz wszędzie, każdy lubi masaż.
Wyobraź sobie, Mati, takie coś do samochodu.
Ej, kozacki prezent wylosowałem w ogóle.
No. Też tak uważam. Dobra, ja myślę, że chyba to byłoby na tyle. Nie ma co bardziej przedłużać tego odcinka.
Ale odcineczek.
Tak. Pora przejść do naszego małego, drobnego spa, zrelaksować się już do samego końca. Natomiast skoro koniec odcinka, no to tutaj jest kanał Suchara z shotami na ten moment, kanał mój, dwa inne filmy, które warto
No i nie dodali w montażu mojego mokry suchar Live.
zobaczyć. No i cóż, trzymajcie się, do zobaczenia. Po co
A, tu jest mój kanał Mokry Suchar Live. Kanał Mokrego, dwukropek D. Tu jest ziemniak. Jestem ziemniak. Teraz jak się znalazł ziemniaka, a już przed challengerem miałem w sumie zapytanie. Bo po prostu my jesteśmy w tej samej agencji. I chyba spytał się menadżera, czy jesteś z Krakowa, jakiś streamer albo coś. I ten.